Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj bitewka tym oto dosyć nietypowym pojazdem. Chyba go jeszcze nie ma u mnie na kanale albo bardzo sporadycznie występował. Mianowicie jest to Hinol WZ-111 czołg, który można było zgarnąć za misję. No ale ta misja była tak upierdliwa, że po prostu mi na przykład nie chciało się tego robić. Sponsorem tego odcinka jest kolega o wdzięcznym niku 123467. <laughs> Chyba wpisywał jakieś niki tyle razy, że już w końcu zrezygnował i wpisał po kolei <laughs> te cyfry. Słuchajcie, mapka bardzo dobra, wyrzuciło na ósemki. Wada tego czołgu to jest właściwie w każdym przypadku z takimi wieżami, czyli mamy dosyć słabe opuszczenie działa. No i zobaczymy, co kolega tutaj zrobi, gdzie pojedzie. Zdecydowałem się bitewkę pokazać, bo naprawdę fantastyczny exp jest tutaj zagrany. I chcę zobaczyć, jak taki exp na czołgu ciężkim 8 poziomu można zrobić. Jest Chaffee. No Chaffee ma to do siebie, że musi mieć bokiem przeciwnika. I ten WZ-111, nawet jak się ustawi bokiem, to i tak nie będzie przez Chaffika przebijany, bo ma za słabe działo Chaffik po prostu. Także pewnie gość tam chciałby coś innego zrobić. Tutaj Ding był pierwszy. Tych dingów prawdopodobnie będzie więcej. Jeżeli chodzi o pancerz tego czołgu, słuchajcie, no to jest górna płyta rewelacyjna, 120 mm pod naprawdę świetnym kątem. Jeżeli chcecie go przebić, to walcie w dolną płytę, bo akurat w tym przypadku... Oj, no i side scrap jest bardzo mocny, tak jest. No kolega niestety nie trafił, w ścianę trafił. Side scrap, o widzicie? Z boku Chaffik wali i on nie będzie w stanie przebić, niestety. No, widzicie znów. Tam jest jeszcze pancerz warstwowy, ale w końcu został skarcony. Tam jest pancerz warstwowy i po prostu Chaffik z tą swoją mizerną penetracją może sobie co najwyżej tam, nie wiem, amunicję potracić. Jest Jadzia. No i złapała się na side scrapa. A gościu wyjechał, nie wiem, czy myślał, że ten strzelił. No taka pozycja jest idealna praktycznie. Zobaczcie, że Nashorn jest na dole i on prawdopodobnie, gdyby wyjechali tutaj na tego WZ-a, to miałby zasięg, miałby bicie. No widzicie. Jak Pantera nic nie może zrobić, natomiast sama już jest skarcona. Bardzo dobrze, że się kolega ruszył.
No ten z haeków zaczął <laughs> walić. No widzą, że mało mogą wskórać. Niestety w takim przypadku należy zrobić tylko jedną rzecz. Po prostu tą grupką trzeba wjechać, a nie pojedynczo się tam wystawiać czy coś. No i tutaj błąd niemiłosierny. Słuchajcie, jest taki moment przy każdym strzelaniu tego typu, jeżeli wasz przeciwnik robi side scrapa, a wy chcecie go zniszczyć, to macie do wyboru dwie rzeczy. Albo po prostu się wycofujecie i ten side scrap w tym momencie gościowi nic kompletnie nie da. Wycofujecie się na tyle, żeby on, że tak powiem, tego side scrapa zlikwidował i ruszył do was i dopiero wtedy wyjeżdżacie. Albo rezygnujecie zupełnie, po prostu, i też pozwalacie, aby przyjechał tutaj. Albo ostatnia rzecz, którą możecie zrobić, bardzo fajna, atakujecie. Natomiast nie tak jak ten gość tutaj, kiedy już był na strzał, to atakuje, tylko atakować trzeba, jeżeli już chcecie atakować, na samym początku, jak macie 100% hapsa. W takim przypadku macie, może przegracie ten pojedynek, bardzo możliwe, ale przynajmniej macie szansę na zrobienie jakiegokolwiek damage'a. Natomiast tutaj kolega nie miał żadnej, nie dość, że na side scrapa walił, to później jeszcze jak mu zostało tam z 200 życia, to wtedy ruszył, co jest już wielkim błędem. Wystarczyłoby wtedy stanąć i po prostu poczekać, aż kolega 1, 2, 3, 4 się wystawi i chociaż jeden strzał mu sprzedać, prawda? No ale... No teraz zajechani z boku, co tu jest? Churchill. On dużo nie jest w stanie zrobić, ale Su-100 widzę, że tak. Su-100 bije gdzieś z tamtej ścieżki. I o dziwo przebił. No nie, ten Churchillek, no to dostał wieżę, przebił. O dziwo. Także ma działko. O, tam gdzie jest twardy pancerz. No ma działko zbyt słabe po prostu, żeby tutaj nawojować za dużo. 700 życia jeszcze koledze, no tu może wyłapać teraz. A jednak nie. Dobra, no bokiem takie wystawienie to jest bardzo zły pomysł. No już teraz przy przeładowaniu można. O proszę, jeszcze się skusił. I tak jest, ta dolna belka, ona jest gruba, ale w nią jak najbardziej wchodzi, zarówno w Churchillu, jak i w Black Prince'ie. Dobra, mamy 6 fragów, 4954 obrażenia. Kolega jedzie dekapować, prawdopodobnie przewaga przeciwnika jest duża, ale tierowo są bardzo słabi, bo tutaj 3 ósemki aż zostały. W dosyć kiepskiej kondycji, co prawda, ale jednak.
No tutaj mamy w przeciwnej drużynie nawet piątkę, szóstki, trzy szóstki. No to już nie mają wielkich szans. Musiałyby po prostu standardowo w kupie raźniej, słuchajcie, zebrać się i wtedy można zaatakować taki czołg. Pojedynczo, bez szans. Bez szans. Tygrys, gdyby miał 100%, mógłby go wydoić, to tam bez problemu, ale to musiałby być gracz... O, nie udało się. To musiałby być gracz, który naprawdę chce wydoić. Dobra, jedzie coś. Jedzie Komet. No Komet z tyłu powinien. Kurczę, dlaczego tutaj jedzie? Pewnie boi się tego Tygrysa dwójki. No nie, zobaczcie, takie wyjechanie absolutnie. Absolutnie się nie sprawdzi. Do tego Ferdek już tutaj zbliża się. Jest Czafik. Czafik, który upodobał sobie tego WZ-a, któremu i tak, kurczę, praktycznie prawie że nic nie może zrobić. O dziwo zadał jakieś obrażenia teraz, ale zauważcie, ile razy strzelił. Gdyby sobie wybrał Ferdka albo na przykład Tygrysa dwójkę, to zupełnie inaczej by mu to wszystko wyszło. No Susto powinien poczekać. A zobaczcie, znowu zadał. No niestety ten... Okej, kolega się tu chowa. Susto znowu mu przywasolił, to już drugi strzał. Nawet ten gościu niby czerwony w tym Susto, ale on swoje tutaj zrobił. Tylko teraz niech nie wyjeżdża czasem. No bo jak jesteście na strzał... Nie, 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 nie. Co on robi? Powinien się maksymalnie cofnąć, tak żeby, słuchajcie, kolega w WZ musiał centralnie... Nie, no widzicie, co się dzieje. Tygrys jest na dwa strzały. No właśnie. I bardzo słusznie zrobił. Niestety kolega zginął, ale za to, no... Jak się bitwa potoczy. Został Ferdek. Zostało mu 48 życia i został Czafik. No, Czafik tutaj tym razem ma szansę się wygazać. Ferdek jest spokojnie w jego zasięgu, bo jest na strzał. Jest z tyłu Czafik. Nie trafił. Uwaga. Nie przebił. <laughs> Ale no teraz już przebije pewnie. Tak jest. O, tak się zakończyła ta bitwa. Bitwa niestety przegrana, ale tutaj drużyna niezbyt pomogła. Zobaczcie, jaki jest zarobek. 165 tysięcy.
I mamy tutaj MK, mamy Radleya Waltersa, mamy opanowany, czy też zimna główka, <laughs> jak ja to mówię, Top Gun i High Caliber. No i tutaj ten wynik, 1909, słuchajcie, expa podstawowego na czołgu ciężkim ósmego poziomu. To jest naprawdę fajny wynik. 6220 obrażeń. Tutaj zobaczcie, 5390 zablokowanych przez pancerz. No i kolega wystrzelił sporo amunicji, aż 63 tysiące go to kosztowało, ale i tak na czysto zarobił 100 tysięcy. Bardzo fajna bitwa. Naprawdę tutaj widzicie, że czołg jest twardy. Pamiętajcie, dolna płyta WZ-111, widzicie, starajcie się w dolną płytę strzelać, bo tam jest tylko 80 mm. Górna płyta jest bardzo ciężka do przebicia. Dobra, to tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.